Cześć, witam was serdecznie w kolejnym filmie. Słuchajcie, dzisiaj mała wymiana rolek napinających w sześć sześć dwadzieścia. No jest dzisiaj tak gorąco, że nie chce się tak naprawdę nic robić. I tutaj trzeba będzie wymienić, bo zaczyna już gwizdać rolka, bodajże ta, tak mi się wydaje, że to jest, że ta gwiżdże, albo ta. Ale na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest to ta rolka. Wydaje taki nieprzyjemny dźwięk, to jest ewidentnie tutaj. Zresztą ściągałem wałek, pasek, zaraz wam pokażę. Pasek tak się ściąga, że tutaj ściągamy ten kapsel. Ten kapselek tutaj stąd. Zakładamy, nie wiem, piętnastkę czy szesnastkę, co ja tu mam? piętnastkę chyba. Bierzemy go na dół i ściągamy sobie yy, pasek. No, schodź. Może mogłem z małego koła gdzieś go ściągnąć najpierw. O! O! Hop. Dobra. Mm, ciach. Dobra. I teraz wam pokażę. Wydaje mi się, że to właśnie był z tamtej strony. Mam pasek, mam rolki. Wydaje mi się, że to był ten. Zastanawiam się, czy pasek zmieniać. No, pasek wygląda dobrze. Czy nie zostawić go sobie jeszcze? Śladów zużycia na nich nie ma. Ja go muszę wyciągnąć, przejrzeć, czy nie ma pęknięć. Ta, słyszycie? Ta nie. No, weź paseczek na bok, Mateusz. I słuchajcie. Tamta jest ok. A posłuchajcie tą rolkę. Ewidentnie, ewidentnie. Ewidentnie już ona... Tak nie ma niby luzu żadnego. Nie czuć nic. Żadnych tam, ale... Psz, taki nieprzyjemny dźwięk wkurza, to nawet wiecie, jak jest okno otwarte, to słychać to po prostu. Po prostu to słychać. No i tu trzeba wymontować ten plastik. O, widzicie? To schodzi. I teraz muszę zobaczyć, która to jest rolka, bo, bo są tutaj dwie. Zauważyłem, że są dwa numery. Różnią się końcówką te numery. Tu mamy z tej strony. Tu mamy dziewięćdziesiąt trzy, a tu dziewięćdziesiąt sześć. A L piętnaście, siedemdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, a tu dziewięćdziesiąt trzy. Mam nadzieję, że tutaj na tych rolkach będzie pokazany numer gdzieś, a jak nie, to będę musiał poszukać sobie. Jeszcze nie widziałem, chyba żeby to, chyba że po prostu one się na tyle różnią. Aha, tu jest jeszcze... Z kamerą rozmawiam, powiedz cześć!
Już ochrzan, bo gadam z kimś. Tym razem nie przez telefon. Być może one się różnią po prostu budową. Zaraz zobaczymy. Jakby tak było, to bym od razu... No, e, różnią się chyba budową. No to spoko, dobra. To nie powinno być problemu. Tu jest z tulejką, tu jest bez. No to zaraz wymontuję, zobaczę, która... I pasek nie wiem, no pasek to chyba zostawię, no bo nie widać, żeby on tu gdzieś był popękany. A wymienić go to jest chwila, no trzeba będzie pewnie go by przez tutaj, nie wiem jak tu, czy on przejdzie przez obudowę, a jak nie, to trzeba będzie odkręcić wentylator. Ale tyle. I to wydaje mi się, wiecie co, rozmawiałem z ojcem, wydaje się nam, że to jest oryginalny pasek jeszcze. Czy na pewno, na pewno nie były tu żadne, żadne rolki zmieniane, żaden napinacz, nic, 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 to na sto procent. Ale wydaje mi się też, że, że pasek też nie był zmieniany. Także to jest, to jest na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest oryginalny pasek od nowości zamontowany w tym ciągniku. No nie jest nigdzie popękany. Te kliny wyglądają dobrze. Pęknie to pęknie, no. I się wymieni i tyle. Później. Więc, więc czy jest sens go wymieniać? W ogóle nie wiem, czy tą drugą rolkę wymieniać. Rolkę to może wymienię, bo w razie jak zacznie gwizdać, no to ewidentnie. To ewidentnie, no. Ciekawe, jaki tu mamy klucz. Też piętnastkę? Tam mi piętnastka została. No, piętnastkę, bo tu jest czternastka. Dobra, muszę klucz wyciągnąć. Teraz będzie problem, żeby go wyciągnąć pewnie, bo utkwił tutaj. Utkwił tutaj, na kole się zaoparło ten napinacz. A może go nie będę ruszał już. Chociaż i tak by trzeba było wyciągnąć. O panie, teraz będzie ciężko to wyciągnąć. No zobaczymy. Dobra. E, idę po drugi klucz sobie, albo stąd wezmę. Pasek chyba sobie zostawię. Kurde, te denerwują mnie te, te przekładki. Tu by jest piętnastka, jest. Ktoś się pytał, co to za klucze. Przypominam, to jest M J W. Firma taka może mniej znana. Patrz, tu nawet nie ma żadnego loga. Łaj, a ty gdzie? Chodź tutaj. A, muszę ciągnik, szyby poczyścić. No i taka pogoda, że się nie chce nic robić, więc trochę zabawy z wodą. Na grzechotce mamy M J W. Zadowolony jestem z tych kluczy, naprawdę. O, patrz, grzechotka nie wejdzie. Znaczy może, może unosi się nasadka. Wejdziesz, nie wejdziesz. Dobra, muszę krótką nasadkę drugą wziąć. I tyle. Jednak musiałem ściągnąć klucz. Już sobie roz... odkręciłem, popuściłem. Zaraz wyciągam to jedno koło napinające. Ale pas to chyba jednak zostawię, naprawdę.
O, zobaczcie. Czyli to będzie chyba to. Tylko wyciągnąć. Oj, o ty gdzieś ty poleciała. O. No, to jest to, to jest to kółko, także spoko. Bez żadnych kombinacji. N T N, oryginalne łożysko, tu jest jakieś inne. To łożysko? No dobrze chodzi, no. Naprawdę bym nie wymieniał. No ale dobra, mam już rozebrane, są łożyska. Nieraz się tak mówi, że o, oryginalne łożysko to pochodzi ci dłużej jak, jak nowe. Nieraz tak jest. A nieraz tak nie jest. Dobra, zakładam je i tyle. Bez tam rozczulania się. Bo myślę, że nie ma co. O, dobra. O ty, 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 a co tu się stało? Spadło z tulejki. O, bardzo jest dzisiaj ciepło. To już chyba teraz nie ma, ale wcześniej. Zobaczcie, tutaj jeszcze jest mokre. Normalnie stał we wiacie, to jest taka wilgoć wszędzie. No, to powietrze jest straszne. Bardzo ciężkie, takie nieprzyjemne. Pytanie, czy takie powietrze nie spowoduje nam jakiegoś tam wzrostu infekcji chorobowych w roślinach. No i dobra. No bo są idealne warunki, prawda? Ciepło, wilgotno, no bardzo, bardzo długo mgła jest na, na dworze, występuje bardzo silna rosa. Więc takie warunki są, no, sprzyjające. O kurde, niżej wezmę sobie grzechotkę. Warunki są sprzyjające do rozwoju jakichś tam chorób. O. Więc cholera wie, czy nie trzeba będzie jednak robić jakiegoś zabiegu jeszcze jednego. Kurczę, wolałbym nie. Cały czas trzymam się wersji, że nic już nie będę robił. O, także to zrobimy i Johnny będzie w stu procentach gotowy do pracy. Oj. O. Widzicie, ten plastik też mam wymieniony. O, chodź tutaj. Tu może wrzucę.
O, te łożysko słychać ewidentnie, nie wiem. Czy usłyszycie? No mieszam. Ja słyszę, że tutaj jest to łożysko. I to będzie to, prawda? A, bo to jest jakby kryte tutaj z tej strony, taka ala obudowa. Ciach, no to mamy to samo. Jeszcze tu jest jakaś gumeczka. No proszę. Jakaś taka dziwnie chyba długa jest ta śruba, co? O, ta była krótsza. Wiecie co? Śrubę to ja założę oryginalną jednak. Skoro ta jest krótsza, czy nie wiem, bo to w sumie, czy to jest, nie, no to jest zamiennik. Nie, chyba nie była wcale krótsza. Tak to ty nie sprawdzaj, panie. Bo przecież kółko wchodzi do środka śruba. Takie same będą. No jasne. Dobra. To jednak zakładam od kompletu. Ciach. Chciałem jeszcze tutaj do sześć sześć zamontować lampy, ale jest ten problem, tak jak mówiłem, z tym, że... Znaczy problem, problem, nie problem. No trzeba dołożyć odpowiedni tam przekaźnik. No ja się na tym nie znam, co będę tu filozofował. Takie proste rzeczy to sobie tam umiem zrobić, prawda? Jak wymianę jakichś tam olejów, takie proste naprawy, czy tam w sumie wymiany, bo to żadna naprawa. To jest wymiana, ale jakieś tam elektryki za bardzo też nie lubię. Chociaż lampy gdzie trzeba było też podokładałem. No ale to jak już trzeba jakieś tam przekaźniki inne. O, elegancko. Inne rzeczy dokładać to już nie, nie, nie. To już ja tam się nie chcę w to pchać. Po co? Niech to zrobią ludzie, którzy się znają, a nie tam coś popieprzyć. Spieprzyć można raz, a potem trzeba może siedzieć i kombinować. O, źle klucz założyłem, o właśnie. O. No i elegancko. I trzyma. Teraz tylko pasek założyć i, i będzie dobrze. Ułożyłem sobie pasek, tak jak być powinien. Tak żeby pasował na wszystkie wszystkie rolki. Słyszę, szurki idą na dwór, o małe. O, to są szurki. A gdzie ty? Chodź tu z powrotem. Bo za chwilę będzie problem cię założyć. No i dobra. I naciągamy go.
No, wchodź. Najpierw tu wejdź, o. I teraz tutaj. O, jest wszędzie. Wszędzie, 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 wszędzie jest dobrze, czy nie jest dobrze? Tu jest źle. Tu muszę poprawić. Tak jest okej wszędzie. <laughs> A wymieniam pasek. E, pasek nie, w sumie napinacze. Rolki napinające, wiesz?
Dalej jedzie jechać.
Co?
On jedzie dalej jechać. On dalej jedzie jechać.
On będzie chciał jechać, tylko trzeba przełożyć, wiesz, jeden pasek tutaj.
Czemu nie jedzie?
No bo stoimy. Będziemy go czyścić. No i będę musiał ściągnąć chyba.
Może się uznać temu Abi?
Co?
Może
Co, będziesz jeździł? O. Szybko jeździ, tak.
Ja, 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 ja,
No chodź tutaj.
ja,
O. O, siedzi. Teraz jest okej.
Tata, a mogę być daleko jechać?
Tak, możesz myć, będziemy go czyścić. Szyby będziemy czyścić.
A, a my?
O. O, jest dobrze. Czekajcie chłopaki, ja odpalę go, bo on wcześniej gwizdał trochę, piszczał tam. Zobaczymy, czy jest ok, tak? Czy to było to, co tata miał wymienić, to jest wymienione. Dobra, to nie podchodź. No i w środek będziemy czyścić też. Także trochę jest tutaj przy nim pracy. O, jest ok. Jest ok? Co? Ej, dobra. Wszystko ok. Dobra, to będzie na tyle. Trzymajcie się. Cześć.